No tak pięknie. Ja sobie
Ty będziesz siedział między Gabrysią i między Weroniką.
Co?
Ty.
Od tamtej dziewczynki Weroniki.
A Weronika gdzieś koło Gabrysi, tam koło Hani gdzieś.
No tak, miałam was poznać, no co ja mam, dobra. Ale my jesteśmy kochane. A Hania? A Hania. Gabrysia, to jest Hania, moja koleżanka z klasy. Jak ty masz? Dobra, Gabrysia, ty poznaj Hanię, to jest moja koleżanka z klasy, a to jest moja sąsiadka.
No, to dla ciebie, proszę.
Wera, Wera, to jest Hania, moja koleżanka z klasy. Hania, to jest Weronika, moja koleżanka, która przychodzi tam do babci, tam gdzie ja mieszkam.
Witam serdecznie w kolejnej części. Przypominam, bawimy się na urodzinach Naduśki.
Nadia.
Wow, nie, nie czekaj.
Nie, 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 to moja babcia. Ha. Ja. Chyba cię wiem.
Dobra. Szymuś, czekaj.
Nie, na O, ale super to będzie.
Proszę, i to jest twój talerzyk.
No, u mnie na urodzinach też to było. Chodź, Wera, idziesz? Pies będzie pilnował. Mama, potrzymaj. Daj gdzieś, żeby się nie piekło.
Ładnie z panią Marzenką, proszę bardzo. Co to? Co się mówi? Dziękuję się mówi, tak? Coś jak pani umie? Czekaj, to ja tutaj.
Muszę powiedzieć, kochani, że komentarz za bardzo <laughs> przy tym filmie nie pójdzie. Jestem w sumie bardzo uczuciowy facet, bardzo się wzruszam, kochani, także um, muszę powiedzieć, kochani, że przyjemny klimat, naprawdę świetnie połapane, Nasia szczęśliwa. O jest.
No to idź już się może leżeć.
Muszę powiedzieć, kochani, że wzruszam się. Troszkę opanowałem wzruszenie, dwa słowa powiem. Natomiast zobaczcie, co tam się dzieje. Nasia, chodźcie, zaczynamy!
Idź tam do stolika. Dziewczyny, chodźcie!
Lecę!
No to, to tak wolno, wolno chwilę.
Ale ja tutaj siadam. Julek, odejdź. Sto lat. Tutaj siedzi Juska.
Pierwsza! Nie pierwsza.
Wszystkiego najlepszego.
Mogę to coś otworzyć, tata?
Pewnie, wszystko możesz.
W końcu to twoje urodziny, nie?
Tak jest.
Nadia, co to jest coś?
Nie mogę za wiele dawać komentarza.
To coś, co otwieram.
Myślę, że to zrozumiecie.
To zaraz mi pęknie nogi.
Kocham cię, Nasia.
Żona, dziewczyny, chłopaki.
Ja też.
Ja też proszę, ja też proszę. Z drugiego.
Jeszcze Buczka tutaj. Bucio!
Zaraz do was wracam.
Wszyscy siedzą.
Oli, goście? Dobra. To jest fontanka, otwieram.
O, szykuje się, kochani, jakaś bomba.
Jeszcze ktoś ostatni.
Nadia, ile ja świeczek powinnam przygotować dziś?
Osiem.
Osiem. Osiem.
Siedem.
Tyle ma?
Osiem.
Jest aż tyle?
Jest, jest! Brat mówi, że siedem.
Który to taki mądry?
Starszy.
A, siedem?
Osiem, osiem.
Tak, na pewno.
Starszy, no mam osiem, Nadia, jest, jest.
Wygląda na dziesięć.
Witamy Was bardzo, bardzo serdecznie na ósmych urodzinkach Nadii. Nadia, życzenie urodzinowe jest w głowie.
Tak.
Trzeba Ci podpowiedzieć, jest. Zdradziłaś?
Ale się dotarło.
Braciom też nie? Nie? Nie zdradzasz?
Nie, nie ma mowy.
Słusznie, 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 słusznie.
A zwłaszcza Gutkowi.
Goście! <laughs> Powiedzcie mi, jakie macie życzenia dla Nadii z okazji urodzin?
Żeby dostawała same szóstki w szkole i żeby dostawała same prezenty codziennie.
Samych szóstek.
Super.
I prezentów
Tak by było fajnie.
Jakie, kto kolejne?
codziennie. Dobra.
Żebym miała dużo przyjaciół.
Dużo przyjaciół.
I tyle mam.
No.
Zdrowia.
Żeby sto lat żyła.
No, dużo ma przyjaciół.
Czekaj, dużo przyjaciół.
Zdrowia.
Nigdy nie umarła.
Zdrówka, długowieczności, nieśmiertelności.
Zdrówko.
<laughs> Czekaj.
W sumie nieśmiertelność to nie jest taka fajna.
<laughs>
No bo patrzysz, jak twoi bliscy...
Hmm.
Nie powiem.
No. Słuchajcie, żeby bracia byli dla niej dobrzy.
O.
Tak, żeby Kudek był grzeczny, Guciu, tak?
Bo jest jedyna, nie? Tak, jedyna.
Tak.
A bracia, macie jakieś życzenia dla siostry?
No.
Szymuś?
Szczęście.
O.
Szczęścia!
Szczęścia, super. A Szymuś co życzy siostrzyczce?
Żeby była zdrowa.
Żeby była zdrowa, uśmiechnięta i spełnienia wszystkich twoich
Żeby była zdrowa, super.
Tosia, to uśmiechaj się.
życzeń, Nadia.
Oby tylko jak najwięcej jeździ- jeździła na deskorolce.
Słuchajcie. O, o, o. Słuchajcie, nabieramy dużo, dużo
Ja mam podobną to potem głowę.
Będziecie śmigać.
powietrza w płuca i na trzy, cztery dla Nadii piękne sto lat. Uwaga, trzy, cztery!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Tosia!
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
A kto? Nadia!
Nadia!
Nadia! Brawa wielkie. Nadia, jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Spełnienia wszystkich twoich życzeń, nawet tych najskrytszych i najbardziej szalonych. Nadia!
Mama.
Nie, ale to nie koniec. Żeby życzenie się spełniło, to coś powinnaś jeszcze zrobić. No właśnie, te osiem, o właśnie, te osiem świeczek.
Zdmuchnąć to osiem świeczek.
Oj, oj.
Jak to się
I podjeżdża Elza do ciebie z ekipą. Gotowa? Druga to była. Jeszcze! Brawo! Super!
Ja, dlaczego to musi do mnie lecieć ten głupi płyn?
O.
Uuu, nawet ja tutaj poczułam.
No.
Ja nie.
Bo to są świeczki.
Słuchajcie.
A to dopiero jak ja czuję.
Wyjmiemy to, co niejadalne.
Nadia, czemu nie zdmuchnęłaś wszystkiego?
Nie zdążyłam.
O, ale poleciało.
Trzymaj.
Ojej, Gosia miała siadłam tam.
Wszystkiego najlepszego, Nasiu, jeszcze raz. Radości, zdrówka, uśmiechu,
Bo tak bardzo chciała siedzieć obok Nadii?
radości z bycia dzieciakiem. Jak najdłużej.
Mamusi przekażemy czynienie honoru. Tak.
Kocham.
Opłatek pociąg.
Nadia!
Mhm. Okej. Dobra.
Otwieramy szampany.
Mamcia będzie teraz to piękne dzieło, jakim ten śliczny tort jest kroić.
Uwielbiam taką, sama wiem.
Naprawdę tort jest przepiękny, kochani.
O, dyplom mam. Za co? Za moje urodziny? Pokaż. Dobra.
Ty tu je masz. Ja też mam.
E,
Pokaż, Nasiu, pokaż, Nasiu, pokaż.
Czekaj.
Przepiękny.
Sala, dobra, ja przeczytam. Sala zabaw Oli, dyplom dla Nadii za, z, z okazji ósmych urodzin, dzieciaczki. I tu dzieciaczki jakieś.
Pokażcie, misia, pokażcie. Świetnie.
Dzieciaki. Dzieciaki.
Które chyba coś jedzą, a nie, co oni robią.
Poka.
Dobra. Pierwsze dajemy pani solenizantce.
Jak ja mam na imię?
Bardzo.
Solenizantka?
Tak.
Na imię.
Czemu to nie głowa?
Cetrala Morela. Nazwa dostałaś!
Lepiej zjeść teraz, bo
Mamo, jak nie będziesz za bardzo malutki.
Dobrze.
Ale mi taki przeprze, bo mnie język boli.
Nie, obojętnie. Mama chce taki jagódek.
Dobrze. A! Proszę, udało się.
Lejemy szampanika.
Masz połowę głowy Anny.
Ja nie przepadam za tortami, więc...
Co? Masz
Czekaj, Nadia, bo mama sobie
Nie przepadam za tortami, więc będę musiała malutki tyci kawałeczek, jak już muszę.
połowę głowy Anny.
Trzymać kubeczki. Rozlewamy szampan.
Dobra.
Naprawdę nie przepadam.
Super. Podaj proszę swój.
Nie można.
O.
Super.
Gabrysia.
Ja lubię tylko jeden rodzaj tortu.
Ja chcę.
Podaj Szymonka talerzyk mi.
Pani solenizant, proszę kubeczek trzymać. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
A ja to mu zabiorę. O, właśnie.
Czuję się jak taki, jak taki pilot y, tego
Uśmiechu dużo i radości.
Zaczekaj.
samolotu, solenizant.
Czekaj, Gabrysiu. Solenizant to, to solenizant, a nie pilot.
Daj kudełku. Tatuś naleje troszeczkę.
Przecież nie jestem pilotem do telewizora, mamo.
Tak.
Ale ja, ja mogę być.
Gabrysiu, weź kubeczek.
No kurczę blade, jak to się je? To się coś je?
Słuchajcie.
Dobra.
Dobra.
Gdzie?
Komu jeszcze?
Gdzie mi, mi w nos pryska.
Gdzie?
Tak mi pryska w nos.
Dobra. Dobra.
Nie, mi bardzo malutki, mamo.
Tata!
Dobrze.
Mi ćwiartkę, ćwiartki, ćwiarteczkę.
Tatuś! Tata! Mi pryska w nos.
To może tam do środka to Guciu?
No pryska, bo pryska, bo tak.
Co? To ci dać?
No.
Tak?
Pryska, bo tak.
Tak? Tak?
Pryska.
No.
Tak? I tyle aż?
Bardzo
Ale nie przejesz się. Widzi pani, pani ma jakie oszczędne dziecko?
Ale to jest, to jest, to jest sportowiec, on na diecie, także.
Aha.
Gutek za dużo masz, daj mi jeszcze.
Taki...
To jest sportowiec, on jest na diecie, także.
No, to dlaczego każdy?
Oddaj.
Tobie tyci tyci? Już takiego tyci nie ma. Jeszcze mniejszy niż Magusiu?
Nie. Troszeczkę większy, ale nie aż tak.
Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, Nasiu. Naprawdę wzruszam się bardzo w takich sytuacjach, kochani, troszeczkę
Miała kawałek Ola.
Jola.
e, odzyskałem głos, to dwa słowa. <laughs> E, prędzej niestety nie udało mi się, ale no... E, no rosmy razem z tymi moimi szabełkami.
Olaf jest śmieszny, ale jest słodki.
Tak jak mówię, e, rozpoczyna nasz najstarszy szabełek e, swoje urodziny.
Już najadłeś się.
E, rozpoczyna je e, w, w, zawsze jako pierwsza Justysia. Pozdrawiamy serdecznie, kochamy. Justysia jest w Anglii, jak wiecie. Potem właśnie jest w kolejności Kudełek, potem Gutek, potem właśnie Nadusia i ten cykl zamyka Paula, również w Anglii.
Myślałem, że ja papier wam dałam, tak?
Nie.
Co?
Znowu się rozkleję.
Daj Julkowi.
Do usłyszenia, kochani, do zobaczenia. Słuchajcie, znika torcik. Dziewczynki jeszcze mocno imprezują z kolegą tutaj. Mamcia rozlewa szampany, a zobaczcie, gdzie nasze dwa asy piłkarze. <laughs> Muszę wam powiedzieć, kochani, że Takiego scenariusza się właśnie spodziewałem. Tam mają dwa kosze, tam mają dwie bramki, mini boisko do fajnej zabawy, miękkim wyścielone. Także warunki do zabawy, słuchajcie, nieprawdopodobne. I tak się spodziewałem, kochani, że tak może to wyglądać. Oczywiście będą konkursy zabawy, kochani, w ramach urodzin. Natomiast w tej chwili e, ani Gutek, ani Kudełek nie jest za bardzo tortowy facet. Torta Kudełka właśnie ja próbuję dokończyć. Natomiast e, no, dziewczynki jeszcze, kochani, podjadają, a, <laughs> a nasze asy już walczą.